Od ponad 10 lat pracuję ze zdrowiem i z całym przekonaniem mogę powiedzieć Ci, że nie ma zdrowia bez pracy. Tam, gdzie jest łatwizna, jest choroba. Tam, gdzie jest wiedza, jest zdrowie. 40 stron konkretów, 10 sprawdzonych receptur ziołowych, 18 opisanych ziół. W taki sposób, abyś wiedział, jak je wykorzystać zarówno do drenażu nagromadzonej wilgoci, jak i do utrzymania zdrowia. Już sam ten poradnik często jest wystarczający, abyś zmienił swoje myślenie na temat tego, czym w ogóle jest odporność i w jaki sposób należy o nią dbać.
Spójrz szerzej na wszystko, co Ciebie otacza.
Kosztuje znacznie mniej niż kawa z ciastem na mieście, a może całkowicie odmienić życie Twoje i Twojej rodziny. Kup teraz w niesamowitej promocji ponad 60% taniej na zielarzpolska.pl lub kliknij w link w opisie.